A propos jakości nagrywania dźwięku, znalazłem, moi drodzy, fajny wideo tutorial. Dzięki temu będziecie mogli lepiej mnie słyszeć. Nie ma już tych szumów, które były w poprzednich wideo. Chętnie bym wam pokazał, jaka była różnica w jakości dźwięku. Pozwólcie, że odpalę jedno wideo i zobaczycie różnicę.
Hi people. Yesterday I published
Może nie to.
Hi, wait a minute. Program files, important files. Perfect. You can use Opera.
Nie był taki czysty dźwięk, a to jest moje najnowsze wideo.
Cześć, moi drodzy, wracając do... Znowu trzeba odpowiednią kodnie. Cyclic follow. O, cyclic follow.
Wiecie, bo użyłem innych ustawień. Jak macie pokrętło w mikrofonie gain, to zrobiłem coś takiego, tak jak ten koleś mówił, taki Amerykanin na YouTubie, i pierwszy tryb nagrywania głosowy użyłem. Do samego końca przesunąłem pokrętło gain, ale to i tak nie powoduje, że mam szumu, a zgadnijcie dlaczego. W opcjach dźwiękowych on mówił, żeby iść do mikrofonu. Teraz wam pokażę More Sound Settings i Levels dałem tylko na 77, nie do samego końca i dzięki temu zabiegowi usunąłem statyczny szum. Także jest teraz, powiem wam, lepiej, bo wcześniej był z tym problem. Pozwólcie, zaraz do was wrócę. A chwilę, dlaczego nie ma przycisku przerwa? Nie rozumiem, dlaczego nie ma. Dobra, nie mogę przerwać mojego wideo, jak nagrywam. Także teraz będziecie mogli lepiej mnie słyszeć. Bo Blender to jest fajny program, ale też chcę publikować wideo tutorial tak, aby każdy mógł mnie słyszeć lepiej. Okej, dobra, sprawdzę narzędzie. Już, czy działa prawidłowo. Czasami nie działa to.
Poprawnie. Jak macie z tym narzędziem problem, że tworzy wam zduplikowane punkty, to polecam przejść do widoku ortograficznego, wtedy narzędzie nóż, K, a potem Z naciśniecie, przetnie wam w poprzek poligon. A czasem jest tak, że nagle zduplikowane werteksy tworzy takie dziwne linie i artefakty to ma narzędzie. Ale teraz włączam tryb ortograficzny widok, także już z tym nie mam problemu. Dobra. Bardzo też lubię narzędzie Bisect, moi drodzy. Też się fajnie z niego korzysta. Coś takiego jak Slice Plane 3D Studio Maxie. Fill, Clear Inner, Clear Outer. Automatycznie wam wypełni poligon. Także jest fajnie, jest naprawdę fajnie. I to byłoby na tyle. Życzę wam miłego dnia. To jest właściwie nie tutorial, ale test mikrofonu i jakich zabiegów użyłem, abym mógł dla was lepiej publikować tutorial. Bo używam BlueYeti Black Edition, ale teraz nagrywam wideo tutorial zgodnie z tym, jaką radę dał ten Amerykanin, ten dzieciak, nastolatek. Także teraz będziecie mogli mnie lepiej słyszeć i rozumieć, moi drodzy. Trzymajcie się.